Wybaczcie dzisiaj letnią stylizę w zakresie okularów. No tak czasem bywa, że jest taki mamy klimat w lecie, <laughs> świeci słońce, to i ja się muszę chronić przed jego złym wpływem. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Klienci nie dla Ciebie. Chciałbym poruszyć mocno istotny temat, szczególnie albo być może też w Polsce. Temat klientów, którzy oczekują cudów. Klienci dla cudotwórcy, tak bym powiedział. Czyli panie Marcinie, trzy lata nie robiliśmy nic, mamy duże zaległości, handlowcy są zdemotywowani, nie potrafią szukać klientów, nie potrafią robić follow-upów, nie potrafią prowadzić spotkań, nie mamy skuteczności i w związku z tym podjęliśmy radykalną decyzję, robimy dla całej dwudziestki jeden dzień szkolenia. Mhm, słucham dalej. I oczekujemy, że po tym jednym dniu, bo przecież pan jest taki dobry, pan jest taki świetny, po jednym dniu wszystko się zmieni. Co pan na to, panie Marcinie? Pytanie klienta cudotwórcy, którego zaszłości w zespole handlowym, to, że on sam nie uczy, nie pracuje ze swoimi klientami, nie, ze swoimi handlowcami, nie uczy ich sprzedaży, nie uczestniczy w procesach sprzedażowych często, a tylko wymaga efektów i przekłada to później na mnie po jednym dniu pracy. Mm, bardzo częsta historia i to jest właśnie klient nie dla ciebie, bo ja oczywiście mówię tak, proszę pana, ja rzeczywiście jestem taki dobry i gdybym ja pracował sam ze sobą jeden dzień, to ja bym miał wyniki. How you do it? Na nieszczęście muszę pracować z pańskimi handlowcami w organizacji, która ich olewała przez trzy lata i w których nikt z nimi nie pracował. W związku z tym moja propozycja jest taka. Albo rozstajemy się i życzymy sobie miłego dnia, a pan dalej szuka cudotwórców, którym ja nie jestem. Albo myślimy o bardziej racjonalnym procesie, na przykład Cardone University, który przez rok będziemy, za bardzo rozsądne pieniądze swoją drogą, będziemy budować e, kompetencje, postawy, umiejętności, wiedzę pańskich handlowców, po czym po tym roku już nic nie będzie takie samo. Klient, który oczekuje cudów, nie jest klientem dla ciebie. Nie dlatego, że ty nie jesteś cudotwórcą, bo ty możesz być cudotwórcą, ale dlatego, że efekty cudów utrzymują się przez bardzo krótki czas. Jeżeli masz co do tego wątpliwości, poczytaj Ewangelię. Zachęcam. Wszystkiego dobrego. To były moje dwie minuty.